Witam wszystkich. W dniu dzisiejszym chciałbym Wam omówić, jak wymieniałem olej. Wymieniałem olej w momencie, kiedy nie miałem kamerki. Natomiast postaram Wam się mniej więcej powiedzieć, jak to zrobiłem w motocyklu Yamaha XJR 1300. Zaczynamy. Dobra, w pierwszej kolejności to sobie spuściłem olej z silnika. Najpierw sobie odkręciłem korek, o, tutaj, od oleju i spuściłem cały olej, żeby na korku spustowym zmienić podkładkę. Ona może być miedziana bądź aluminiowa. Pasowałoby po prostu wymienić ją na nową. Po odkręceniu tego korka spustowego, to co Wam tam pokazałem, olej zrzuciłem do pojemnika. Do pojemnika takiego 5-litrowego wyciąłem sobie otwór i spuściłem cały olej do tego pojemniczka. To był pojemnik po płynie do spryskiwacza. Następnie odkręciłem trzy śruby na trzy wysprzęglika. Cały ten wysprzęglik wyciągnąłem, a po to, żeby później obudowa filtra mogła nam zejść. Po odkręceniu tego wysprzęglika hydraulicznego odkręciłem tu taką małą śrubkę spustową. Spuściłem olej z wkładu filtra, czy resztkę tego oleju. Po czym odkręciłem tą śrubę. To nie jest śruba, tylko po prostu to jest taka tulejka. Tuleja ze sprężyną w środku, prawdopodobnie jakiś zawór, ale odkręcamy ją i w momencie, kiedy ją odkręcamy, cały ten dekiel nam się luzuje. Wyciągamy go po prostu na zewnątrz. Tam znajduje się wkład filtra. Po zdemontowaniu tego w tej tulejce, znaczy tulejce, no powiedzmy tej tulejce bądź tym zaworze, jest o-ring. W komplecie, w nowym komplecie przy zakupie filtru oleju są dwa o-ringi. Jeden o-ring jest pod ten dekiel, a drugi o-ring jest właśnie do tego zaworu, do tej tulei.
Więc ja wymieniłem zarówno o-ring na tej tulei, jak i o-ring na obudowie filtra. Musicie pamiętać jeszcze, wyciągając filtr, będzie tam taka podkładka, którą należy zamontować tak, jak była po prostu wymontowywana, czyli jak wyciągnięcie tą obudowę tego filtra, wkładacie ten zawór, tą tuleję, wkładacie sprężynę, na sprężynę idzie podkładka i potem idzie filtr. Istotną sprawą przy wkładaniu tej obudowy, na tej obudowie jest taki ząbek. I ten ząbek ma takie wycięcie. Na pewno jak zdemontujecie to, będzie widać, ten ząbek ma wejść w takie wycięcie, które jest tam w środku. Jeżeli nie, a będziecie przykręcać, no to może się ułamać, może Wam peknąć ten dekielek, ta obudowa. Także pamiętajcie, jak go ściągniecie, będziecie widzieć, tam jest taki właśnie ząbek, który kiedy zakładacie ten dekielek, on ma tam wejść w specjalne swoje miejsce, takie jest wycięcie. Po zamontowaniu zakręcam tą tulejkę, ten zawór, zwał jak zwał, piszcie w komentarzach. Ja się jeszcze poszukam, jak to się dokładnie nazywa, ale zakręcamy tutaj siłą, nawet piszę 1,5 kg, 15 kN. Także tu trzeba będzie pamiętać tą śrubkę spustową, no trzeba tak z czuciem dokręcać, żeby oczywiście nie przykręcić gwintu. Pamiętajcie o tym, że tam jest taka mała podkładka miedziana. Pasowało też, by ją wymienić. Po skręceniu zakręcam korek spustowy, oczywiście z nową podkładką. Śrubę spustową przykręciłem momentem 3 kg. Zakręcam wysprzęglik. Starajcie się dociągać śrubę na przemian. No i co? No i potem zalewamy olej. Tutaj z tego, co wchodzi do tego silnika, to jest 3 litry. Jest napisane 3000 cm3. No i wiadomo, sprawdzamy. Lejemy dotąd, dopóki nam się nie pokaże.
Są dwie kreski, minimum, max. Dajemy troszkę ponad max, o 3 litry. Ja akurat wlałem tu 3,2. Także jest ok. Myślę, że filmik był w miarę pomocny. Jeśli tak, łapka w górę, subskrybujcie kanał. Na pewno coś będę nakręcał nowego. Jeśli się podobał, no to fajnie. Jeśli macie uwagi, piszcie w komentarzach. Także następnym razem, jak będę wymieniał olej, to postaram się najwyżej nakręcić to telefonem, żeby mniej więcej było widać, jak to w środku wszystko wygląda. Także wielkie dzięki za oglądanie, pozdrawiam, cześć.